Ten, ten, witam, witam widzowie tego typu. Zapraszam na kanał tego i Koba T V, tego typu. Właśnie jesteśmy tutaj wybrać sobie jedzenie. Wybraliśmy widzowie łobaben właśnie my, sajgonkę z ryżem i surówką dla córki frytki tego typu właśnie. Zapraszam tego typu, idźcie do przodu, nie do tyłu widzowie. A my właśnie czekamy sobie, później zobaczycie sobie tego typu właśnie widzowie. No i co powiedzieć. Dziękuję za to, że subicie, udostępniacie, bardzo się cieszę widzowie. Właśnie łobaben. Obskoczyliśmy całe wszystkie cmentarze, teraz właśnie pora obiadowa, jak się mówi widzowie, dlatego przyjechaliśmy ogarnąć tego temu. Zaraz będzie. Już jestem widzowie, jak widzicie. Tutaj Koba je, jak widzicie. A tu dla córki tego typu, jak widzicie. My mamy e, sajgonki tu, a córka ma frytki tego typu, jak widzicie. No właśnie. Życzę wam widzowie smacznego. Tu jeszcze jest wodę sobie kupiliśmy. Tego typu łobaben. Jak widzicie, Koba sobie je. I życzę wam widzowie smacznego łobaben tego typu, bez tego typu.